Projekt PachyXeno, zainicjowany w ramach programu łączenia struktur genetycznych przy użyciu substancji Black Goo, doprowadził do powstania organizmu o wysokim stopniu złożoności biologicznej i nietypowym fenotypie. Źródłami materiału genetycznego były kot ksenomorfa, organizmu obcego o silnych zdolnościach adaptacyjnych i drapieżnych, oraz genom słonia afrykańskiego, wybranego z uwagi na jego wytrzymałość somatyczną, rozwinięty system nerwowy i pamięć przestrzenną. Uzyskany organizm wykazuje sylwetkę z przewagą cech somatycznych pochodzenia Loxodonta africana, choć przekształconych i znacznie rozbudowanych. Wzrost osobnika w stanie spoczynku wynosi średnio 6 do 10 metrów. Masa ciała przekracza znacznie 12 ton. Fenotyp nie jest w pełni chitynowy. Zamiast tego obserwujemy częściową obecność pancerza w postaci segmentowanych płyt osłaniających rejony newralgiczne, podczas gdy większość ciała zbudowana jest z gęstej, włóknistej tkanki mięśniowej o znacznie przekroczonym współczynniku masy do objętości w porównaniu do znanych organizmów. Niestabilny czynnik czarnej mazi powoduje, że pozyskaliśmy istoty w dwóch wariantach. O fenotypie zbliżonym do słonia, poruszającej się na czterech kończynach, o niesamowitej sile, oraz istoty, którym bliżej do ksenomorfa, lecz jego wielkość i muskulatura przekroczyła wszelkie oczekiwania. Głowa osobnika najczęściej wyposażona jest w przekształcony wyrostek przypominający trąbę, służący do chwytania, manipulacji oraz ewentualnych ataków. Otwór końcowy zaopatrzony jest w struktury żuwaczkowe. Zmysł węchu działa w oparciu o zmodyfikowany narząd Jacobsona, wykazując zdolność do analizy cząsteczek zapachowych na poziomie chemicznym z dużą precyzją. Wydawane przez organizm dźwięki mają niską częstotliwość i są silnie rezonujące. Ich funkcja nie została jeszcze w pełni określona, jednak możliwe, że pełnią rolę komunikacyjną bądź orientacyjną. Reakcje innych organizmów laboratoryjnych na te dźwięki są jednoznaczne: wycofanie i stres. Substancja Black Goo wykazuje nadal swoje znane właściwości. Umożliwia nie tylko połączenie materiału genetycznego, ale również aktywną regulację cech fenotypowych. W przypadku PachyXeno efekt ten objawia się nie tylko w formie zewnętrznej, ale także w strukturze tkankowej. Mięśnie, ścięgna i naczynia krwionośne wykazują zmienną gęstość i elastyczność, dostosowując się do warunków fizycznych i obciążeń. W obecnym stanie osobnik pozostaje stabilny metabolicznie. Brak oznak degeneracji tkanek. Dalsze obserwacje będą koncentrować się na długoterminowej trwałości tego stanu oraz możliwości rozwoju wtórnych cech poznawczych. Autor dr Trinity Havok. Stacja badawcza Coralisk, orbita Xenomorph Prime.